Po raz pierwszy Państwo mieliście okazję w Bytowie skorzystania z lotu śmigłowcem. Tak, słucham, Telewizja Osiedlowa. Dobry wieczór.
Z prywatnego ośrodka nauki. Ja chciałem się zapytać jedną rzecz, mianowicie dlaczego został wyłączony na osiedlu Zwycięstwa Sky One?
Witam serdecznie pana.
Mamy młodzież, która uczy się języka angielskiego i to była jedyna możliwość kontaktu z językiem angielskim.
Tak. Wie pan, trudno mi w tej chwili odpowiedzieć, dlaczego został wyłączony. No, nie jestem kompetentny w tych sprawach. Myślę, że po prostu po programie dowiemy się i, i przedzwonimy do pana po prostu i wytłumaczymy.
Przedsiębiorca usług lotniczych, który ma swoją siedzibę w Warszawie na lotnisku Babice, a my natomiast jesteśmy z oddział Grudziądz i wykonujemy loty tak jak
Dobrze, bo w tej chwili trudno mi powiedzieć naprawdę. Nie, nie spodziewałem się takiego pytania, dlatego nie jestem w temacie. A nie chciałbym skłamać.
według reklamy wychodzi, że przewozy pasażerskie między innymi.
Po programie, dobrze?
To robimy tak dodatkowo.
Oczywiście. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Natomiast pod naszą podstawą jest usługi agrolotnicze i usługi po prostu patrolowanie gazociągów i linii energetycznych. No i wykonujemy to śmigłowcem, który, który tutaj widać, jest to śmigłowiec Mi dwa. W tej wersji to jest Mi dwa P, tak zwany pasażerski. No i on służy po prostu do lotów patrolowych, jak i do przewozów yy, ludzi. Jest je, jego moc silników to jest dwa razy po czterysta koni, czyli on ma osiemset koni łącznie. Ciężar startowy trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt. Zasięg ma pięćset osiemdziesiąt kilometrów. Zużycie paliwa w ciągu godziny trzysta kilometrów, trzysta litrów to jest na godzinę. To jest zużycie jednostkowe, to się liczy na godzinę w śmigłowcu. Wysokość maksymalna cztery tysiące kilometrów. No i tu jak widać według tablicy są przyrządy pilotażowo-nawigacyjne, jako, jak i również do kontroli parametrów pracy śmigłowca. Do, do przyrządy nawigacyjne to jest busola i jednocześnie busola ze radiokompasem. To jest, służy po prostu, nastraja się na jakąś daną częstotliwość radiostacji, która nadaje i według, według kursu tego na tą radiostację się leci. No i później są dodatkowo kontroli pracy silnika. No, no to jest tak jak są tutaj o ciśnieniomierze silników, temperatury gazów wylotowych, temperatury olejów, I temperatura przekładni, bo oprócz śmigłowiec, oprócz silników ma również przekładnię, która jest, służy po prostu do zmniejszania prędkości obrotowych silników na wirnik nośny i na śmigiełko ogonowe. I jeszcze wracając do e, parametrów technicznych, to trzeba do tego, że obroty wirnika nośnego to są dwieście czterdzieści dziewięć obrotów na minutę, natomiast e, tego tylnego śmigiełka tysiąc czterysta czterdzieści pięć obrotów na minutę. A średnica wirnika jest czternaście i pół metra, natomiast średnik małego dwa i siedem dziesiątych metra.
Masz pasy?
Do sterowania śmigłowcem służy drążek sterowniczy, jak i dźwignia skoku i mocy. Drążek sterowniczy służy do sterowania śmigłowcem. Dodatkowo wokół osi podłużnej steruje się śmigłowcem śmigiełkiem ogonowym. To są po prostu tak zwane pedały, jak to się mówi. Natomiast y, zmianę kąta ustawienia łopat wykonuje się dźwignią skoku i mocy, który jest z lewej strony. Lewą ręką wykonuje to pilot. Po prostu po, poprzez o, pod, podnoszenie. Po prezentacji tego śmigłowca i prezentacji na, naszych możliwości zapraszamy wszystkich chętnych na loty, które wykonujemy właśnie tym śmigłowcem, loty pasażersko-widokowe.
Dobrze, kochani, postaramy się. Dobrze? Dzień dobry. Tak. Proszę bardzo.
Mówię o opisie miasta, to moja uwaga by była taka.
Tak.
Bardzo proszę.
Nie interesuje parametry helikoptera, który się znajduje, ile on tam paliwa zabiera i ile on tam wysokości, proszę pana. Chodzi tylko o to, żebyście tam pokazali panoramę miasta, a nie wywiad z jakimś tam panem pilotem, któremu zabiera się dużo czasu.
Dobrze, dobrze.
Prawda?
Ma pan rację.
Dziękuję.
Ale w tej chwili już leci. Leci już z widok Bytowa już.
W przyszłości, no nie, może ten problem poruszycie, może dzisiaj, może w następnym programie i chciałbym, żeby jednak ten Sky One jednak był, jednak jeden, chociaż jeden angielskojęzyczny program.
Tak. Oczywiście, my oczywiście z naszej strony postaramy się, aby Państwu w tym pomóc i no, przyczynimy wiele wysiłku, aby porozmawiać tutaj z komitetem osiedlowej tej telewizji na tym osiedlu. Być może nie, no nie będzie przeszkód, aby to podłączyć z powrotem.
No w sumie w tej chwili no, mamy ile? Trzy niemieckojęzyczne programy, nie?
Tak, tak, a to jednak jest w języku angielskim.
No przewaga duża, nie?
Właśnie, właśnie. Postaramy się oczywiście.
No jeden angielski by się przydał. Dziękuję uprzejmie.
Oczywiście, na razie po prostu, proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
In Vienna, with Fix, in a late night cafe, a straight connection, T T V.